Dzisiejszy odcinek będzie miał troszeczkę charakter odmienny. Będzie spacerowy i będzie nosił tytuł Wolność. Zapraszam do oglądania. Dzisiejsza refleksja będzie oparta na liście świętego Pawła do Galacjan. I wersetem przewodnim tej refleksji będzie wypowiedź apostoła Pawła z rozdziału 5, werset 13. Przeczytam na wstępie tą wypowiedź. Bo wy do wolności powołani zostaliście, bracia. Tylko pod pozorem tej wolności nie pobłażajcie ciału, ale służcie jedni drugim w miłości. Refleksja o wolności. To dosyć ciekawa refleksja, szczególnie w odniesieniu do chrześcijaństwa, do chrześcijan, którzy współcześnie zmęczeni pewnymi dobrymi zasadami, wielu z nich postanowiło doświadczyć, czy doświadczać, czy korzystać ze szczególnej wolności. Natomiast w liście do Galacjan apostoł Paweł porusza temat wolności w kontekście uzależnienia od zakonu. Nie w tym znaczeniu takim dosłownym zakonu mojżeszowego, który czytamy w Pięcioksiągu, ale także w znaczeniu już interpretacji praktycznej tego zakonu, które stosowali Żydzi i Galacjanie, którzy nawrócili się za pośrednictwem apostoła Pawła, doświadczyli wolności w Chrystusie, ale na skutek pewnych wpływów judaistycznych nastąpił u nich nawrót do tego, co było formą cielesności i ucieleśniało ich wiarę i chrześcijaństwo, które oni praktykowali. Apostoł Paweł właśnie w stosunku do tego problemu pisze do nich list i przedstawia im argumenty, które powinny wpłynąć na to, aby oni mogli doświadczać tej prawdziwej wolności, którą możemy utracić na skutek wykonywania i zakonu, wykonywania prawa. Apostoł Paweł skupia swoją uwagę, że ta wolność w Chrystusie jest czymś cennym i wartościowym. I ten werset, który przeczytałem z 5 rozdziału listu do Galacjan, on jest właśnie taką odpowiedzią także i dla nas, do czego zostaliśmy powołani. Ale nie jest on jakby samodzielnym wersetem, samodzielną wypowiedzią, która nas namawia do wolności, ale jest wypowiedzią w kontekście całego listu. Bo kiedy czytamy ten list, kiedy zwracamy uwagę na wypowiedzi apostoła Pawła, to może nam się takie skojarzenie tworzyć lub pogląd tworzyć, że wolność jest nieograniczona, że chrześcijanin ma wolność, jest zbawiony raz na zawsze i nie musi się starać o to, aby dbać o swoje życie duchowe. I już pod koniec tego listu apostoł Paweł zwraca uwagę, na czym polega ta wolność i swoboda, którą my jako chrześcijanie powinniśmy wyrażać. I właśnie ten werset, który mówi, bo wy do wolności, bracia, zostaliście powołani, ale pod pozorem tej wolności ciału nie pobłażajcie. Zostaliście powołani do tego, aby być wolnymi od pewnych zobowiązań, które nakłada na nas zakon lub interpretacja przez współczesnych wtedy, no i dzisiaj rabinów, którzy wykładają to prawo. Wolność od określonych dni, od określonych świąt, od obrzezania, ale nie wolność od miłości, nie wolność od pobożności, nie wolność od skromności, nie wolność w tym, aby żyć, prowadzić cielesny sposób życia. Apostoł Paweł mówi, wy bracia zostaliście powołani do wolności, ale pod pozorem tej wolności nie pobłażajcie ciała. Więc przesłanie dzisiejszego odcinka jest to, że wolność, którą dał nam Chrystus, jest to wolność, która dba o to, aby nie być uzależnionym od cielesnych pożądliwości. Jest to wolność, która prowadzi nas do swobody i panowania nad własnym ciałem i własnymi wyborami, które zawsze mają określony kierunek, a ten kierunek związany jest z Panem Bogiem. Drodzy przyjaciele, korzystajmy właśnie z tej wolności, dbajmy o tą wolność, którą otrzymaliśmy w Chrystusie i niech nas wszystkich Pan Bóg błogosławi. Do kolejnego odcinka z cyklu Księga po Księdze. Tym razem będzie refleksja w oparciu o list świętego Pawła do Efezjan. Do zobaczenia.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.